Wraz ze mną w Resovia TV Maciek Górski. Witamy Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Maćku, powiedz, jak Twój stan zdrowia, bo o to najczęściej dopytują kibice Resovii, jak to wygląda, bo wracasz do treningów indywidualnych, ale co więcej.
Doznałem złamania kości czwartej śródstopia i odprysków kości klinowatej w stopie prawej. 12 stycznia to się wydarzyło, także taki czas rekonwalescencji wynosi 6 tygodni pełnych. Niestety tego się nie da przyspieszyć, gdzieś próbowaliśmy, ale no, ból się pojawiał i nie byłem w stanie wrócić do treningów. Kontrolne badania też wykazywały to, że jest tam jeszcze duży obrzęk szpiku i złamanie jest w fazie gojenia, także dopiero od 2 tygodni wraz z Kelim biegamy, tutaj mocno nadrabiamy te zaległości, bo tak jak pewnie kibice zauważyli, no, praca wykonana przez zespół w okresie zimowym była dosyć mocna, przełożyło się to fajnie na grę, wyniki, gramy dużo intensywniej, także my z Kelim musimy nadrobić takie braki biegowe przez ten okres, co byliśmy wyłączeni. Trwa to już od 2 tygodni. Obydwaj czujemy się lepiej i nasz przewidywany powrót do treningów jest już na dniach.
Trener Kotlarczyk troszeczkę żartuje, mówiąc, że pewno macie go już serdecznie dosyć, bo tych kilometrów przemierzonych tutaj na bieżni stadionu przy Wyspiańskiego bez liku.
Tak, już obydwaj pół żartem, pół serio patrzymy z obrzydzeniem na bieżnię, na którą stoimy, bo rzeczywiście tych okrążeń w ostatnim tygodniu, już je liczymy, było chyba z 90, ale wiemy, że to jest przydatne. Patrzymy na to, jak już nadmieniałem, jak wygląda zespół, że fizycznie poszliśmy mocno do przodu. Patrząc na to z boku, dużo już meczy na jesieni pauzowałem, teraz oglądam te na wiosnę i pod względem fizycznym jest to inny zespół, inni zawodnicy. Nie wiedziałem, że niektórzy mają takie możliwości i na pewno to też wpływa na wyniki, bo no, często na jesieni byliśmy w stanie fizycznie, moim zdaniem, podjąć rękawic. Teraz te obciążenia zostały zwiększone, ma to realne przełożenie na wyniki po prostu.
Wielkimi krokami zbliża się wyjazdowy pojedynek z Lechią Gdańsk. Zapewne szkoda tej twojej absencji, bo myślę, że jesteś zapisany dużymi literami w kajecie trenera Grabowskiego po tym meczu w Rzeszowie, gdzie wpisałeś się na listę strzelców.
Fajny mecz wtedy rozegraliśmy, bardzo dobrze zneutralizowaliśmy, pamiętam Luisa Fernandeza, tego i jego się najbardziej obawialiśmy. Był to dobry mecz w naszym wykonaniu, wiadomo, że graliśmy w Trochę niżej wycofani i zadawaliśmy Lechii takie konkretne jakby ciosy. Lechia prowadziła grę. Na podobny przebieg chciałbym liczyć, że teraz chłopaki w ten sposób też poprowadzą mecz i przyjadą z 3 punktami, które są nam bardzo potrzebne. A natomiast dla mnie no to rzeczywiście mecz z Lechią w kontekście tego sezonu ma takie słodko-gorzki smak, bo gdzieś zwycięstwo, nie straciliśmy bramki, natomiast gdzieś mój sezon od tego meczu się zaczął kończyć, bo za chwilę jeszcze mecz tylko z GKS-em Katowice, później szybko wyleciałem w meczu z Termalicą za czerwoną kartkę i dwa urazy, też pauzy za kartki i właściwie od tego momentu mnie nie ma, także gdzieś sentymentalnie też ciekawe dla mnie spotkanie i liczę po prostu na to, że powtórzymy to, co udało się zrobić na jesieni.
Maćku, na twojej pozycji rośnie konkurencja. Natomiast z tego, co wiem i z tego, co cię znam, Maciej Górski należy do takich zawodników, że będzie walczył, będzie starał się pokazywać z jak najlepszej strony, żeby do tego składu powrócić.
No jasne, tylko każdy zawodnik po prostu, który nie jest teraz w pierwszej jedenastce, tak samo ja wracający po urazie czy Kelly, musimy patrzeć na to, żeby wypracować jak najwyższą formę i wtedy trener będzie miał pozytywne dylematy. Jedenastkę, trener jest też elastyczny jakby w swoim podejściu do gry, nie trzyma się jednego określonego schematu. Był pomysł, żeby grać na początku, pamiętam, dwoma napastnikami, teraz może przez braki jakby kadrowe pomysł ucichł. Drużyna też zaskoczyła, fajnie wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba forma Edwina. Teraz wiadomo, że te weryfikacje w następnych kolejkach są już też zupełnie inne, bo jednak Podbeskidzie, gdzieś te zespoły, z którymi graliśmy, no, są zespołami, które prezentują na ten moment niższy poziom sportowy. No i teraz ta poprzeczka rośnie nieproporcjonalnie wyżej w kontekście następnych rywali. Natomiast my musimy tutaj starać się prezentować jak najwyższą formę. Wtedy jest szansa na to, żeby pociągnąć klub w górę tabeli, a teraz rzeczywiście rywalizacja jest dużo większa. Powoli też kończą się nasze sprawy urazowe, także moim zdaniem dla trenera będzie miało to tylko pozytywny wydźwięk, że będzie nas dużo więcej liczebnie i oby w formie.
Tyle Maciej Górski wracający do treningów indywidualnych i mamy nadzieję wkrótce również do tych zajęć z piłką, bo dla Was to jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo.